Wracam sobie do domu w moim aucie, ale chwileczkę, tu jest taki wielki korek i chwilę, co ty, gamoniu, robisz przede mną? Kto tutaj jedzie?
No Luczek, ja też muszę zdążyć do domu, bo strasznie chce mi się kupę. A jesteśmy w jakimś głupim korku.
Ej, właśnie, dlaczego ta droga tutaj przed nami pisze, że jest zamknięta? Coś tam się stało, ja muszę zobaczyć, co tam się stało.
No Luczek, tam jest zamknięte, bo jakieś, nie wiem, wypadki się chyba stały. Wszystko jest porozwalane na tej drodze, dlatego wszystkie auta kierują się do przodu na inną drogę i my musimy teraz czekać w tej głupiej kolejce.
No właśnie, wiesz co, Pimpek, ale mnie to nie obchodzi. Ja naprawdę wkurzę się, bo ja się spóźnię do domu i w ogóle miałem porobić różne rzeczy. Dobra, wiesz co, sorry, idę przed was i przez ciebie też wymijam cię.
Czekaj, czekaj, co ty zrobiłeś? Czy ty mnie właśnie przeminąłeś?
Tak.
Ale przecież to jest nielegalne! Ej, policja, on się we mnie wpycha! Suń się, ja idę przed ciebie!
Nie no, dobra, wiesz co, Pimpek, mnie to nie obchodzi. Ja idę przed ciebie i się nie wpycham, tylko po prostu byłem przed tobą, tak. A ty co się gapisz, ty bykonie z tyłu?
Wiesz co, bo ja ciebie teraz wyprzedzę i chcę być przed tobą. Sorry, suń się, leszczu.
Nie ma takiej opcji, nawet cię nie posunę. Dobra, wiesz co, Pimpek, dawaj, chodźmy do przodu. Czy coś tam widzisz, czemu ten korek się dzieje? O, jesteśmy już przy rogu.
Tak, ale niestety tam jest taka wielka kolejka. Ja nie wiem, dlaczego tyle aut tutaj stoi, ale nie wiem, musimy chyba posunąć się do przodu, a ten bikon cię przesunął.
Ej, faktycznie, co on się przede mnie wepchnął? Nie ma takiej opcji. Nie będzie mnie jakiś ziomek bez robuxów tutaj pomijać. Wiesz ty co, ja kupuję za 10, znaczy 10 pominięć za 80 robuxów.
To jest dosyć dużo. Ej, ty wtedy będziesz tak do przodu!
Bum! Tak jest, nogi jedzie, Luczek jedzie. Dobra, 16 miejsce mam, Pimpek. Zobacz, jest tutaj, ominąłem stację i czekaj, już tutaj widzę, jestem przy zakręcie.
Naprawdę? O nie, ja nie mogę być gorszy.
O.
I co? Czemu jest taka długa kolejka? O, ja nawet teraz wjechałem się dwa miejsca przed ciebie.
O. Ej, faktycznie, dobra, nie no, ja muszę naprawdę minąć, wyjść z tej kolejki, bo ja tutaj siedzę już chyba z godzinę, nie mogę już dłużej.
Luczek, ale ja muszę siku, serio, muszę zdążyć do domu. Nie, no ty nie możesz się przede mną wepchać, ja muszę być pierwszy w tej kolejce.
Dobra, wiesz co, powiedz lepiej, czy coś tam widzisz za rogiem, bo muszę to zobaczyć, Pimpek, bardzo się ciekawię.
Ej, coś tam widzę, tam jest jakaś policja, czy tam był jakiś napad na bank? O, o.
Czekaj chwilę, nie no nie, nie może tak być, jak to napad na bank na środku ulicy i dlatego nie możemy nigdzie sobie przejść. Czekaj, ja kupię znowu za 80 robuxów 10 pominięć.
Serio ci mówię, zobacz, co tam się dzieje, ja idę z tobą, muszę to zobaczyć.
Tak i chwileczkę, faktycznie tam w tle stoi policja i oni za chwilę mi powiedzą, o co chodzi. Patrz, oni kierują ruchem tam.
Ej, czekaj chwileczkę, czy mi się wydaje, czy my przypadkiem nie jesteśmy teraz sprawdzani przez policję?
Nie, no to chyba nie chodzi o to, że jesteśmy sprawdzani, bo tu jest za dużo osób, tylko po prostu coś się wydarzyło, że drogę zamknęli.
No tak, ale czekaj, coś mi tutaj nie pasuje. Ej, ja jestem teraz na drugim miejscu i tu piszę droga zamknięta, a ty, Luczek, ty jesteś chyba mega daleko, co?
Co? Ej, no właśnie jestem daleko, bo mi nikt nie chciał przepuścić. Dobra, suńcie się ludzie, drogi śledzie, ja muszę iść, jestem już, Pimpek, na szóstym, siódmym miejscu.
Ale ty jesteś leszczem, no nie wytrzymam, ale wiesz co, ja chyba na twoim miejscu bym się tutaj nie zbliżał.
Uuu.
Tak, ja chcę zostać wypchany do tyłu!
Czekaj chwilę, ja jestem na pierwszym miejscu i minąłem jakieś auto, które stoi tutaj w Lambo.
Ej, to ty mi się wypchałeś, ja byłem pierwszy.
No właśnie, proszę pana, ja jestem panem policjantem, nie ma wpychania, niech pan idzie do tyłu.
No co, jak to do tyłu, panie policjancie, ja tutaj chcę tylko przejechać, tak, bo Stoję autem i...
Ej ty, weź się posuń, tak jest, ja muszę być pierwszy.
No co, wypchali mi się, Pimpek, widziałeś to? Ja byłem pierwszy i oni już chyba zaraz puszczą go chyba.
No tak, co ty robisz, Luczek? Nie daj mu się! Musisz wejść na pierwsze miejsce, tak, sorry, patrz, przesuń się i o, on już poleciał!
Ała! Patrz! Tak, on jedzie i pewnie zobaczy, dlaczego jest taki wielki korek i zamknięta droga. Ty, jestem ciekawy dlaczego.
Ej, możesz nam powiedzieć, co tam się dzieje? Proszę! Chwileczkę, on nic nie mówi. O, nie podoba mi się to.
Mi też się nie podoba, ale spieszy mi się do domu. Normalnie zaraz jak zobaczę, dlaczego to się stało, to się mega wkurzę.
Tak, Luczek, ale mi się chce tak sikać i czekaj, jestem na pierwszej pozycji. Czy to oznacza, że zaraz ta policja mnie sprawdzi i będę mógł przejść dalej?
Tak, i Pimpek, ja już bym na twoim miejscu dawno chciał tam pojechać, ale nie wiem, oni ci pozwalają, czy nie? On dalej stoi z tym stopem.
No właśnie nie wiem, co on ode mnie chce, ty głupi policjancie, chodź tutaj, no!
O.
Ja mam tutaj stać, no nie, zobacz, co się stało, ktoś się przede mną wepchał, naprawdę!
No tak, i zobacz, tutaj koło mnie też ktoś jest, znowu, znowu ten beacon.
Ehehe, wiesz co, ja się przed ciebie wbiję, bo chcę pierwszy iść na chatę. Dawaj na koniec kolejki, leszczu.
No co, nie ma takiej opcji, no nie, wszyscy mnie wypychają i patrz, już kolejna osoba pojechała, no nie, Pimpek. Ale chwilę ktoś mnie wyprzedził i przejechał pierwszy, no nie, Pimpek, gdzie ty jesteś?
O nie, ja jestem bardzo daleko, ale zobacz, teraz się przesuwam dwa miejsca, <laughs> i wiesz co, ja będę pierwszy.
No nie, Pimpek, ty też się przede mnie wpychasz, zostaw mnie, no i chwileczkę, ty naprawdę chyba zaraz będziesz wpuszczony.
Sorry, Luczek, ale wiesz co, mi się nie chce czekać, ja im po prostu zapłacę pieniądze i lecę do przodu, na razie!
Ej, widzę cię, Pimpek, ty jedziesz w tym aucie, bo ja nie wierzę, ja też chciałbym pojechać za Luczkiem, ty tam ciągle ciśniesz, a mnie chwileczkę ci ludzie chyba teraz wyprzedzają, no nie!
O, ale masz przewalone, a ja już jadę, Luczek!
Na serio, jesteś już za rogiem? O nie, chwileczkę, ale ci ludzie ciągle mnie wyprzedzają! I chwilę wywalili mnie na koniec kolejki prawie, no nie, jak ja jestem daleko, każdy mnie wyprzedził!
Ale masz przewalone, Luczek, serio cię wypchali na sam koniec, przecież ty będziesz czekać 10 godzin!
Dlatego wszystkich tutaj wyprzedzam, sorry, drogi śledzie, bo ja tutaj muszę jechać do domu, normalnie zaraz muszę dogonić mojego kolegę.
Ale Luczek, ty masz takie słabe auto, uważaj, żeby ci się nie rozwaliło po drodze!
Czekaj chwileczkę, ja mogę przywołać tornado i wtedy szybko wejdę pierwszy tam na sam początek.
Co? Jakie tornado? O czym ty mówisz? Przecież te wszystkie auta rozwali!
Wow! Czekaj, tutaj przeszło tornado i chwileczkę, wow, ale pomieszało te miejsca. Dobra, kupię je jeszcze raz, co ty na to?
No nie, przecież to będzie za mocne, ale w sumie twoje miejsce chyba też się zmieni, nie?
Tak, właśnie, i zobacz, w tym momencie chyba przyjdzie tornado. Wow, ale ono poszło i czekaj, to mało zrobiło. Ja w takim razie użyję takiego spychacza za 500 robuxów, żebym pierwszy tam był.
Jakiego spychacza? Co ty niby kupujesz? O, co to będzie za auto?
Teraz mam, zobacz, coś takiego i mogę tych ludzi szybko przeminąć. Takie stójcie się ludzie, bo ja tutaj muszę jechać.
Ja nie mogę, co to ma być, ale ty ich teraz wszystkich rozwalasz!
<laughs> Tak jest, zobacz, normalnie mogę skipnąć wszystko o 10 miejsc, normalnie przyjechać na sam początek i teraz już nikt się we mnie nie wepchnie. Koniec lamusy, ja tutaj będę pierwszy, Luczek normalnie w takiej ciężarówie, tak jest!
Ej, dobra, ty faktycznie wszystkich wyprzedzasz, nie mogę, ty jesteś taki mocny!
Oh. Tak jest, idę oczywiście jeszcze dalej, wydam kolejne 10 robuxów, błagam, panie policjancie, niech pan się tak nie patrzy, bo ja Oczywiście muszę wjechać tutaj moim autkiem, brum brum.
O tak, nie pozwól, żeby ktokolwiek wszedł przed twoją linię.
Mhm.
Ty musisz być pierwszy. Zobacz, dlaczego te wszystkie osoby czekają.
Ej ty, czemu się we mnie wypchałeś? Ja byłem pierwszy.
Na serio, oni przede mnie się wpychają? O nie, Pimpek, dobra, ja idę tutaj i teraz wrócę sobie do mojego autka i szybko pójdę na początek i wjadę, tak jest, jadę za tobą, Pimpek. Puścili mnie teraz ci państwo policjanci, czekaj, o, co tutaj się dzieje? Tu jest jakiś, co? Więźniowie wyszli i patrz, ukradli robuxy.
No mówiłem ci, to co się dzieje tutaj jest przewalone, ale na szczęście udało nam się uciec z tej głupiej kolejki aut.
O. No tak, Pimpek, ale poczekaj, musimy dojechać do naszego domu, bo już nie wytrzymam i chcę zobaczyć, co my tam mamy, co nie?
Ja też bym chciał w końcu dojechać, muszę się w końcu przecież wysikać!
No tak, mi też. I wyjeżdżamy z tego przeklętego miasta. Czaisz, jak tutaj jest spokojnie na wsi?
No pewnie, że tak i o wiele lepiej niż w tym mieście. Tam czekaliśmy w korku, a zobacz, ile tutaj mamy miejsca. No ja nie mogę, uwielbiam tą drogę.
No tak, i możemy walnąć bąka i nikt nas nie będzie słyszeć, przecież to jest cudowne.
Ej, no fuj, Luczek, naprawdę walnąłeś teraz boka, ale ja teraz o tym wiem i mi się gorzej jedzie.
<laughs> Sorry, Pimpek, dobra, ale wiesz co, musimy lecieć na chatę, bo zapomniałem wyłączyć zlewo zmywak 2 godziny temu, o o.
Jak to? Co ty powiedziałeś? No nie ma szans! Ty wiesz o tym, że możesz zalać cały dom w takim razie?
A ty co zapomniałeś, że też jedziesz do domu?
No nie, ja niestety zapomniałem o tym, że film się zacznie za 5 minut i ja nie zdążę na niego!
O, no co, serio? No dobra, w sumie oglądanie filmu też jest ważną rzeczą. Dobra, Pimpek, patrz jak lecę, jestem już za tobą.
Tak, widzę cię, ale wiesz co, najpierw musimy wyłączyć ten twój zlew, bo może zalać nam całą chatę!
Patrz, o. No tak, i zobacz, ta chatka jest w sumie mojego koloru, to akurat jest spoko.
No co to ma być? Nie ma szans! Dobra, niech ci będzie, może ta chatka jest lepsza, ale patrz, czy mi się wydaje, udało nam się w końcu wyjść z tego auta!
Juhu. No tak, tylko chwileczkę, czy można tutaj wejść do środka tego domu? No nie, tutaj drzwi zamknęli.
Wiesz co, chyba i dobrze, że nie możemy tutaj wejść, za to mamy taki super basen i w końcu nie muszę jechać tym przeklętym autem w kolejce.
No tak, a wiesz co, ja chyba wejdę sobie na górę normalnie tutaj po ten pucharek, co ty na to, bo w sumie czekaliśmy tyle w tej kolejce.
No zgadza się, chyba nam się należy jakaś nagroda, nie? Chociaż coś takiego i dawaj mi to, ale ty spadłeś.
O. No nie, dlaczego?